Ta miejscówka, w której teraz jestem, oprócz świetnego widoku, który Wam pokazywałem kilka dni temu, ma również ciekawe atrakcje. Takie jak na przykład wczoraj obudził mnie karaluch, który szedł sobie po moim przedramieniu, ale był jakiś taki ospały chyba, bo trzepnąłem go dwa razy, no on potem zaczął sobie dalej gdzieś spacerować po podłodze. No i musiałem go wyeliminować. A teraz mamy innego gościa. Jest sobie tutaj do góry, a jest to pani albo pan jaszczurka. Aż tak się na tych stworach nie znam. Ale jest naprawdę bardzo malutka. Tu gdzieś troszeczkę się przesunęła już, od kiedy ją zauważyłem. I chyba jest niegroźna. One nie są groźne, ale lubią sobie śpiewać. Takie charakterystyczne, no nie kumkanie, ale coś w tych tonach to właśnie wydają te jaszczurki. Tak więc ja sobie śmigam na kolację i mam nadzieję, że ona również pójdzie swoją upolować gdzieś tam na zewnątrz, więc zostawię jej otwarty balkon. Mam tylko nadzieję, że zostawiając go otwartego, jak wrócę, nie będzie tu więcej niespodzianek.